Cześć, witajcie znowu. E, tym razem w serii Slender zawitamy do hospicjum. E, tradycyjnie e, trzeba zebrać osiem kartek. E, ostatnio w sanatorium mi się to udało. Sam byłem zdziwiony. E, od razu mówię, od razu mówię, że w hospicjum bardzo rzadko grałem, bo, bo nie lubię tej mapy jakoś za bardzo, więc, więc to będzie zupełnie improwizacja. Nie wiem, gdzie są kartki, nie wiem, gdzie jest Slenderman. Tego zresztą nie wie nikt. Dobra, jedziemy. Hospice. Aha. Complete the poem. Czyli musimy skompletować jakiś ładny wierszyk. Dobra, jak każą, to szukamy. Jakieś napisy, dobra. Okienko. No, przestrzenie są spore. Ale równie sporo ich jest, więc zgubić się tu naprawdę nie jest trudno. Okej, jest cisza. Latareczka działa. I jest pierwsza kartka. O, dzień dobry. Dobra. Always hunting. O. Ho, ho, zaczęło się. Czy mi się zdaje, czy te dźwięki są coraz głośniejsze z, z każdą częścią? Wejdziemy tu. Tu jest czysto. Aha. E, warto wiedzieć, że jak już wspominałem w poprzednim gameplayu, że tutaj już nie warto się odwracać, bo nie przynosi to żadnych korzyści. Inna sprawa, że, że latarka nam się nie wyczerpuje. To jest plus. Eee, co by tu jeszcze? Aha, ważna rzecz, żeby się nie zatrzymywać absolutnie, bo, bo Slenderman, jak tylko na niego nie patrzymy, to on się właśnie porusza i, i jak się zatrzymamy, to nas po prostu za jakiś czas dogoni. Warto sobie podbiegać co jakiś czas. Co kilka metrów. Dobra, wróciliśmy na start. Pewnie powinienem się wrócić tam, gdzie on stał. Ale może za którymś podejściem tam dojdę. Na razie nie chcę go prowokować. Aj, dużo jest miejsc, w których trzeba się rozglądać. Niekoniecznie oglądać za siebie, ale rozglądać na boki, a on ma to do siebie, że we framugach drzwi też bardzo chętnie sobie staje i czyha.
Już mi serce wali. Dobra, mamy drugą część. Can't run, can't hide. cztery na sześć. Czyli kartek jest osiem tradycyjnie. Wow! Ale zbieramy je jako poemat, jako wiersz po dwie, po dwa wersy. No gościu. W sanatorium mi dałeś luz, a tu mnie już atakujesz od początku. O, o, dobra, tu. Lewo, lewo. Czysto. Chociaż byłem chyba już tu, nie wiem. Orientację mam tu kompletnie nie na miejscu. No ale nieważne, po prostu będę wchodził wszędzie, gdzie się da. Chyba też tu byłem, ale nic na to nie poradzę. Tym razem pójdę prosto, bo tego nie kojarzę, tych rur. Aha, dobra. Save me. O, tak, dokładnie. Oj, zaczęło się te wspaniałe dzwonki. Pójdziemy prosto. Ja już jestem przerażony. <laughs> Za każdym rogiem on się może czyhać. Tu jest czysto. Nie odwracać się, nie rozglądać się za dużo. Tu, tu jest karteczka. Skorzystamy. Always look back. O, w życiu. O! Przepraszam, panie Slendermanie. Uff. Nie patrz w bok. Dobrze, tu mnie nie było. Nie kojarzę tych drzwi. Dobrze, że jest wyjście z każdego pomieszczenia, przynajmniej w teorii. Nie ma za dużo jakichś ślepych zaułków, bo to by było dość zgubne w skutkach. Dobra, pójdziemy na sam koniec może. Chociaż <laughs> mówię właśnie o ślepych zaułkach, a tu proszę. Dobra, musimy skręcić, nie ma wyjścia. Lewo czy prawo? Prawo czy lewo? Prawo. Lubię prawą stronę. Dobrze, udało się. Tu. Lewo. Nie ma go na szczęście. Prawo i lewo. Będziemy tak sobie kluczyć trochę, bo, bo nie mamy wyjścia za dużego. Tam cisza, tu cisza, tu nie ma. Muszę mieć mniej więcej w zasięgu wzroku Wszystkie wejścia i wyjścia z pomieszczeń, żeby się na niego nie naciąć. Tu byłem, kojarzę rury. Mamy cztery kartki chyba dopiero. A im dłużej się bezcelowo błądzi po pomieszczeniach, tym gorzej dla nas niestety. Dobra, może tu. Okej, tu chyba nas nie było. Albo i byliśmy. To wszystkie pomieszczenia wyglądają podobnie dosyć. Aha, dobrze. Dobra, jesteśmy tu, tu kojarzę to. PewDiePie was here. You mad bro? Penis, okej. Jest kartka numer pięć. Coming for you. Spadamy, bo jakoś to miejsce mnie przeraża. Dobra, jest pięć. Tam nie ma, tam nie ma. Dobra, tu może. Czemu ta gra jest taka straszna? To są drzwi. O, kartka. Sześć. Jestem coraz bardziej spięty. Dobra, tam jest wyjście. Tu cię nie ma? Gdzie jesteś, jak cię tu nie ma? No wychodź. Pokaż się, twardzielu. Myślisz, że nosisz garnitur, to jesteś fajniejszy? O, dobra, żartowałem. Popychał mnie chyba trochę. Nie wiem, czy to są moje schizy, czy mi naprawdę coś się dzieje. Ale czułem, że coś mnie popycha. Lepiej go nie prowokować chyba, bo on to słyszy. <laughs> Wow. Błądzę już bezcelowo, bo nie wiem, gdzie mam iść zupełnie. Tu nie. Tam nie. Tam nie. Tu nie. Tam nie. Dobra, idziemy dalej. Tu. Tu, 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 tu. Tu nic nie ma. Panie Slendermanie. Hello. O! Nie pchaj mnie, gościu. Nie chciałbym wiedzieć, że to jednak on mnie popycha. Ani się tym bardziej odwracać teraz. Wow. W drugą stronę. Za siebie. No, za długo go nie ma. Coś tu jest nie teges. Hello? O!
No gościu. Ile to jest? sześć kartek na osiem. No cóż, no... Coś za szybko nas chyba capnął, co? Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Może i tu będzie complete, a może nie. To się okaże, ale no, przeraził mnie dosyć mocno. Damy radę. Oj, kocham to. No, tego nie możemy pominąć za bardzo. Bazowane na Slenderze. Mapkę stworzyli Mark Steene i Wray Burgess. Obaj mają stronę Slenderman's Shadow, na której umieszczają informacje na temat swoich mapek. Wrzucają też, no też swoje mapki całkiem, prawda, dobrze wykonane, jak widać zresztą. Średnio co tydzień albo dwa jest nowa mapka, także warto śledzić tam ich stronę. O czym nie wspomniałem jeszcze. Mamy glow sticky takie sobie do rzucania. Wygląda to tak. Można to sobie mm, zaznaczać, gdzie już byliśmy, a gdzie nie, ale w zasadzie one są mało przydatne, bo z daleka albo w ciemności nie za bardzo je widać. Co zresztą teraz możecie zobaczyć. No ale nic. Może jakoś orientacji nam dodadzą. Zrobiła się cisza przyjemna. Do pierwszej kartki nic się nie dzieje. To podobnie jak w każdej części. Chyba że... Ach, znowu ten wesoły koleś. E, chyba że zbłądzimy i chodzimy sobie po tych pomieszczeniach, czy po lesie, czy gdziekolwiek zupełnie bezcelowo, to wtedy fabuła, jeśli to ma w ogóle jakąś fabułę, jest automatycznie popychana do przodu i, i na Slendermana już się można naciąć, nawet nie mając żadnej kartki w garści. Tu w ogóle nie kojarzę tego. Aha, to jest ta wyrwa w ścianie. Ale nic tu nie widzę. Może tu, może nie. Dosyć rzeźko i ochoczo się rozglądam, ale to tylko na początek. Tu kolejny jakiś gracz, który nie za bardzo chyba wie, o co chodzi. Albo się wystraszył. Hmm. Drzwi. Tu i tu nie tu.
Tu jest kolejny zaułek ślepy, tu kolejny. Co my tu mamy? Bros and Barn Barns. Make love, not war. O, bardzo ładne słowo. Kurczę, ja tu w ogóle nie byłem jeszcze. Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Aha, you met bro, dobra. O, jest karteczka piękna, się świeci. Slow, painful death. <laughs> O, kurczę. Dobrze wiedzieć. Pójdziemy może do, do PewDiePie'a. Do tego ładnego ogniska. Racist Tumblr kropka com. Nope kropka J P G. No, okej. Tam był kolejny gracz, jest kartka. Chyba też są w stałych miejscach. Mówię nie zatrzymywać się, ale <laughs> sam ten błąd popełniam. No ale czasami warto się rozglądać za jakimiś easter eggami, czyli tymi żarcikami, którzy, które autorzy obficie zamieszczają. A można też czasem i siebie tam spotkać, oczywiście pod różnymi warunkami, prawda? A to jakąś dotację trzeba wnieść na konto tych dwóch panów, albo jakiś ładny filmik zmontować, który im się spodoba. No, sposobów jest sporo generalnie i jakby ktoś chciał zaistnieć w grze, to, to walić na Slenderman's Shadow i tam szczegóły już sobie poczytacie. Dobra, wracając do naszej gry. Tego łotra tu nie widzę, ale widzę kartkę. To będzie czwarta chyba. Can't run, can't hide. Wiem, pamiętam, o rany. Stał na tle okna jak cień. Dobrze wiedzieć, że jest za mną, ale to jest żadna reguła, bo on w każdej chwili może się pojawić przede mną na przykład. Dlatego tu się nigdy nie jest bezpiecznym. O, stał sobie. Always look back. Nie, nie będę look back robił. Spadajcie. Jest pięć kartek. Pięć. Pięć. Sześć. Coś szybko idzie. Tam jest kolejna tablica z, z tymi zagwozdkami, ciekawostkami od graczy, ale nie będę się zatrzymywał i podziwiał, bo już nie na tym etapie, kiedy ma się te sześć kartek, czyli dwanaście wersów tego wierszyka. O, gościu! Dwa razy po sześć. No więc nieźle w zasadzie. Dobra, z hospicjum na razie będzie tyle. Muszę troszkę odetchnąć sobie. No dobra. E, dzięki, że oglądaliście po raz kolejny. E, zapraszam na następne filmy. E, I wkręcajcie.